Jadąc tutaj, ja tak naprawdę wiedziałam, że będę walczyć tylko i wyłącznie z Tavernier. Dziewczyna naprawdę dobrze rzucała od początku konkursu. Ja miałam bardzo dobre rzuty próbne, aż się dziwiłam w granicy siedemdziesięciu pięciu metrów. No jednak troszeczkę się podpaliłam <laughs> i chciałam dowalić już w pierwszym rzucie i, i trochę mnie to wybiło z rytmu. Cieszę się, że w tym trzecim rzucie na siedemdziesiąt trzy się zebrałam. Jednak rezerwy u mnie są bardzo duże. Ja nie rzucam, dzisiaj nie rzucałam dobrze. Na treningach to wygląda dużo lepiej, więc mam nadzieję, że nie wiem, za jakiś, za jakiś czas po prostu przełożę to, co robię na treningach na starty, bo mimo że dobrze rozpoczęłam ten sezon, mimo że tyle tak daleko nie rzucałam jeszcze w maju, no to tak jak mówię, są duże rezerwy. Była presja, <laughs> no wiadomo, tutaj startuje się dla drużyny, jednak indywidualnie też chciałam wygrać. Co no nie, no nie było tak źle, nie było tak źle, jednak nie ukrywam, że po Ostrawie troszeczkę dowaliłam z treningiem i, i tydzień dochodziłam do siebie, przesadziłam po prostu, jednak moja ambicja jest, moje ambicje są ogromne i potrzebuję trenera, żeby mnie stopował. Teraz pakuję walizki, jadę do Spały, będę tam siedziała prawie cały czerwiec z przerwami na starty. No więc całkowicie skupiam się na treningu, bo priorytetem są igrzyska i mam nadzieję, że wtedy będę w szczycie formy. Tak, ja bardzo się cieszę, że w końcu byli kibice, jednak e, po takiej przerwie powiem, że nawet było troszeczkę dziwnie, bo dawno mi nikt nie klaskał <laughs> do rzutów. E, no fajnie, fajnie, że tutaj są ludzie, fajnie, że nas wspierają i widać, że właśnie Polakom kibicują, no to jest naprawdę bardzo wspaniałe. Przechodząc, każdy klaskał, każdy gratulował, mówił, że będzie lepiej jeszcze w Tokio. Także czuję to wsparcie, jestem ogromnie wdzięczna, że wszyscy nam kibicujecie. Szykuję szczyt formy na sierpień, zobaczymy jak będzie. Ja wierzę w swój trening, ciężkim i lekkim sprzętem rzucam bardzo dobrze i z ciężkiego sprzętu już wychodzi, że jestem na rzucanie w granicach siedemdziesięciu siedmiu metrów. Jednak na spokojnie, no widać, jeszcze tego nie mogę przełożyć na czwórkę. To mój dopiero trzeci start, troszeczkę e, jeszcze nie panuję nad tą adrenaliną. Jednak jestem pełna optymizmu. W tym roku na zgrupowaniach przebywałam z Pawłem Fajdkiem, także jak trzeba było, to dał mi kopa w dupę. <laughs> No i, i jakoś to wygląda w tym sezonie, nie najgorzej.